A to pierwszy odcinek z PlanetSide 2. Tak, sobie trochę grałem. Już mam czwarty level. No i niewiele mi brakuje do piątego. No. Mhm. Co to jest? Czekaj, to jest główne? Dobra, tam. Jak widzicie, dużo się dzieje w tej grze. To jest bardzo fajna gra. Dla mnie. Mam nadzieję, że i dla was będzie fajna. Bo dla mnie pierwsze miejsce prawie. No może Battlefield jeszcze ją zastępuje, ale prawie, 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 no pierwsze miejsce, bo to jest bardzo fajna gra. I ma u mnie akurat 10 punktów. Całe 10. Żadna gra jeszcze dla mnie nie została. Battlefield 9,5, a to akurat 10. To jest bardzo fajna gra. Nie wiem, jakby wam to opisać, ale to jest zaje fajna gra. Jak sami widzicie, to jest wielka strzelanina w kosmosie. I trzeba uważać też na swoich, czasami rozjadą, czasami nie. No. Trzeba trochę czekać. Są różne klasy. Mechanik, lekarz i tam szturmowiec lekki, snajper. Szturmowiec. Nie wiem, nie pamiętam dobrze tych klas wszystkich, ale wiem, że dobre są. Obojętnie jaka klasa, ale bardzo dobra. Lekarz ma fajne urządzonko. A inny. Aha, to jest rozwalone. Tu trzeba uważać bardzo na przeciwników, bo umną, no, zaskoczyć. Jestem w niebieskich. Dla mnie niebiescy są najlepsi. Raz prawie całą wojnę wygrali, jak ja w nich byłem. Tylko że no, coś mnie rozłączyło. I no i widzicie. Ale prawie całą mapę walczyliśmy z fioletowymi i no prawie wygraliśmy, ale niestety mnie rozłączyło i nie dostałem nic. Ale też nie wiem, czy się dostaje coś w ogóle za wygraną, bo ja zacząłem kiedy? Wczoraj w to grać. No, no to co? To nie mam czasu tutaj się dowiedzieć. Jeszcze się mało dowiedziałem. Tam od YouTube trochę też się dowiedziałem, jak... No jest... No wiecie, jak chodzić, strzelać, bo w niektórych się strzałkami chodzi. A tu WASD. Dla mnie też jest wygodniej WASD. No.
Kurczę. Widzicie? To jest bardzo ostra gra. Tylko że no, od 16 lat. Ale ja gram już... Nie, od 12 to jest. No, a ja gram, wiesz, nie mam też tylu, ale gram. Więc zachęcam was bardzo do zagrania w tą grę, bo myślę, że was zachęcę w ogóle, bo ta gra jest w ogóle bardzo fajna. Dla mnie jest na pierwszym miejscu i 10 punktów ma. No, jak sami widzicie, że to jest fajna gra. Chyba że ktoś nie lubi strzelanin takich tam. No to no trudno, nie? Mówi się trudno. Jeśli ktoś nie lubi. Ale mówię, to jest zaje fajna gra. Nie, myślałem, że tutaj jest ten strzelanie. Gdzie to było to co? Strzelanie. O nie. Hej, gdzie? No i dla mnie też słabo mi idzie, bo niektórzy są niewidzialni. Co ja mam poradzić? No, czekajcie. No to liczę, że was zachęcę do tej gry, bo gra jest, już mówiłem, bardzo fajna. I myślę, że komuś się spodoba ta gra i zagra razem ze mną. O, naprawili. A, <clears throat> zajęte już. No. To czasami jest głupio, bo jest zajęte. A gdzie oni tu czołgi sobie robią? Tu są takie różne do pistoletów, można klasy zmieniać przy takich komputerach i wozy kupować można tylko. <clears throat> Czołgi i te helikoptery można kupować, można dodatki do nich kupować nowe, karabinki jakieś, można kupować różne karabiny nowe, dodatki, na przykład shotguna do karabina takiego, tam niżej będzie takie coś. Taki shotgun, różne lasery można, lampkę, <clears throat> namierzacze różne tam. No, tu można, no, wszystko nawet kupić. Tylko trzeba mieć pieniądze. Ja mam akurat, czekajcie, czekajcie. Ja mam chyba <clears throat> 200, nie, 700 coś. Bo tu bardzo trudno się zarabiać <clears throat> pieniądze, bo Tu trzeba zabić kogoś, ale no, mi słabo idzie w zabijaniu kogoś. Bo snajperom idzie zabić, ale ciężko mi. Karabinkiem już lepiej. No, a helikoptery i te czołgi dobrze mi idą. No o, widzicie, to jest takie coś. Tu można. To jest do punktów przejmowania. To myślałem, że to jest takie, że można sobie mapkę zmienić, ale okej. To jest takie do punktów, to się przejmuje. To jest znaczek, która drużyna to ma. U góry. Tam mogą mieć fioletowi, czerwoni i niebiescy. My akurat to mamy. Więc są niebiescy. Może nie są te kolory różne w znaczku, ale są. I muzykę mają fajną, akurat niebiescy mają fajną muzykę. Tu. Radzę wam brać niebieskich, bo dla mnie to jest najlepsza drużyna. A czerwoni czasami tylko gniotą, mało kiedy, bo niebiescy, <laughs> jakby to powiedzieć, zabierają im wszystko. Może na C pójdziemy, a nie, dobra. Tu takie wozy można kupić, jeździć, u góry są te. Jak się je postawi, to wtedy tak i tu jest to do zmieniania klas. Pokażę wam może. O, zobaczcie, jest takie coś. Mi się ładuje. O, ja mam tego. No bo mi się najlepiej tym gra. On ma bazukę, czy... No nie bazukę, czekaj, RPG, no. Tu jest ten, no, jak mówiłem już. Ten mechanik, czy jak on tam ma. Dobra, tu jest medyk. Lekki, ten. To jest snajper. Medyk ma fajną broń taką do leczenia, to o takie coś. Wygląda jak pistolet, ale to nie jest pistolet. Ja tym gram, a to można kupić, to jest też fajna broń. Lubię się tym pobawić, a może wam może kupię teraz. A dobra, nie. Ej, zabili mnie. Ej, tak nie można. No dobra, ale no pokazałem wam wszystkie klasy. <laughs> Czekajcie, mi się ładuje. Musi się naładować trochę, jak zginiecie i można wtedy wejść do akcji. Dobra, to wam pokazałem tego Max. Można chyba za 300, no za 350 kupić go. Jeśli będziecie chcieli, możecie sobie kupić. To się zdobyła w grze za zabicie chyba. Chyba tak. Bo ja kilku już zabiłem. Ej, jak ja latam? Ty, ja nawet nie wiedziałem, że mogę latać. Jetpack, że mam. Ale ja mam w ogóle ej, ja mam jetpack! Ale fajnie.
Jetpack mam. Akurat na odcinku to odkryłem, wow. Przynosi mi szczęście. Kurczę, ach. No jak mówiłem, nie najlepiej mi idzie z tym. Ciągle mnie zabijają, albo ja ich czasami. Mi się zdarzy. Ale mają lepsze zbroje, oni pewnie grają już kilka lat, a ja zaczynam. No i to jest akurat najnowsza wersja tej gry. Tam są też starsze, ale nie radzę. Jeśli chcecie, to możecie. Tam są... Tu pozmieniali wszystko. No może nie wszystko, ale część zmienili, że jest inna. Hepa było inne i tarcza tamta taka. Było całkiem inne, ale no zmienili. Jak widzicie. Czołg to znaczy. A może pojazdy wam pokażę, o pojazdy, pojazdy, pojazdy. Albo może wam nie pokażę, bo nie ma tu takiego, wiecie, nie? Jak to przy pistoletach jest takie samo. To mnie kiedyś ktoś zabił przed chwilą. Zobaczę, czy on jest gdzieś. Ła! No ty, to była bomba. Kurczę. Trzeba być... No, trzeba się trochę rozglądać jednak. Myślałem, że mogę sobie spokojnie przejść. Myślałem, że to co innego. Tych gadżetów jeszcze nie znam dobrze. O, jest! Tam są czołgi. Pokażę wam. Latających chyba wam nie pokażę. Chyba że znajdę cudem. O, tutaj jest. O, widzicie? To jest takie... To jest to urządzenie do czołgów. Pokażę wam. Tu jest Jeep. Ja na drugi już go. Taki lepszy trochę. Tu jest to. Safari. Taki Jeep. On jest taki fajny. Koła można mu zmieniać na kolce można też. To jest ten wóz, o którym już wam mówiłem. To jest podlepszone. Mogę je... Wszystko mam na drugi level. To jest fajny czołg. To jest mój ulubiony czołg. To jest też fajny czołg. Czasami nim jeżdżę. Mało kiedy. Częściej jeżdżę o takim. O, widzicie? No to wiecie. Już wszystko chyba. Co ja bym wam mógł jeszcze tu coś pokazać. Aha! No tak, chciałem wam pokazać taki, że można wszystkie bronie masz. Można je testować.
Pistolety, czy chce się kupić, czy nie, ale no od pewnego czasu coś nie mogę tutaj tego znaleźć. Chodzę po tych różnych głównych tych, najczęściej tam jest taka kula ziemska jakby pokazana. I tam będzie ten, podejść do tego, E nacisnąć i będzie zupełnie w dolnym, tam na dole, takie zielone, trening, coś takiego będzie. Nie wiem, ja mam po polsku, nie wiem czemu. Miałem po polsku, nie wiem, czy jeszcze mam. Coś tam poprzestawiałem. O, przejadę się tym, pokażę. To jest takie fajne działko, ja lubię to akurat. O, ktoś ma... Ktoś dokupił? Czy to jest... Nie, to jest stare już, dobra. Jak się kupi taki wóz, ma się działka 2 i jest miejsce na 12 osób. Tu jest taki tir po prawej. No, tir, co ja mówię. Taki, no, wasz wóz na zielono jest. I musimy uważać, żeby ten zielony się utrzymał jak najbardziej. Żeby był pełny zielony, bo jak nie ma, to znaczy jest uszkodzony. My już mamy uszkodzone, mieliśmy dachowanie przed chwilą. Mamy takiego kierowcę jakiegoś, nie wiem. Czy on coś pił, czy nie. Bo tak jeździć to nie... My tu wjechaliśmy na wrogi teren. No a ja już będę kończyć, no niestety. Może nakręcę jeszcze coś, ale na razie narka i życzę dobrej.